Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy na konferencji prasowej Konfederacji. Dzisiaj w składzie poseł Krzysztof Tuduj, Grzegorz Płaczek, lider okręgu katowickiego oraz pani logopeda Katarzyna Jarzębska-Gal. Szanowni państwo, cóż, wygląda na to, że rząd PiS kontynuuje swój regulacyjny amok. Chce pozamykać gabinety logopedów, dietetyków, masażystów. Mocna teza, ale ma też swoje uzasadnienie. Szanowni Państwo, rząd przyjął właśnie projekt ustawy o niektórych zawodach medycznych, regulujący warunki i zasady wykonywania zbiorczo aż siedemnastu zawodów medycznych, więc taką hurtownię prawną. Zgodnie z, ty- z tymi przepisami z rynku może zniknąć nawet połowa gabinetów dietetycznych, logopedów oraz oferujących masaże. Wady tego rozwiązania, drodzy Państwo, utrudni w znacznym stopniu pacjentom korzystanie z terapii. Spore grupy zawodowe wypadają poza nawias swojej specjalizacji. Utrata licznych biznesów Polaków, bo te gabinety są w ten sposób prowadzone. Dodatkowe formalności dla specjalistów. Pięcioletnia przerwa będzie oznaczać już wygaśnięcie uprawnień. Szanowni Państwo, logopedzi protestują, uważają, że to jest sztuczny podział wewnątrz zawodu. No a Konfederacja stanowczo sprzeciwia się i protestuje przeciwko przeregulowywaniu zawodów i, i tej biurokratycznej maszynce, którą, którą PiS tworzy. Także chcemy po pierwsze wziąć w obronę zawód logopedów, ale po drugie przede wszystkim dzisiaj no, dać możliwość wypowiedzenia się przedstawicielom tego zawodu. Dlatego uprzejmie proszę o zabranie głosu panią Katarzynę.
Szanowni Państwo, ja nazywam się Katarzyna Jarzębska-Gal, jestem logopedą, neurologopedą. Ustawa, która być może za chwilę wejdzie w życie, z pewnością utrudni dostęp do logopedów. Już teraz w ramach N F Z-u trudno się dostać do logopedy. W oświacie wygląda to tak, że na jedną godzinę lekcyjną często są, jest to czwórka, trójka dzieci, więc są to zajęcia grupowe. W przypadku gabinetów prywatnych wcale nie wygląda lepiej. Również trzeba czasami nawet kilka miesięcy poczekać, aby odbyć terapię logopedyczną. Ustawa, która być może za chwilę wejdzie w życie, spowoduje, że wszystkie działalności gospodarcze nie będą, że nie będzie można prowadzić terapii logopedycznej w ramach działalności gospodarczej, tylko będziemy musieli otwierać podmioty medyczne. Co to oznacza? Oznacza to, że Drzwi do gabinetów będą musiały mieć odpowiednią wielkość, będą musiały być odpowiednie łazienki, duże łazienki. Będę musiała mieć podpisaną ustawę, umowę z, o wywóz odpadów medycznych. Pytanie, czy to nie są działania trochę na wyrost? Czy logopeda w takich sterylnych warunkach będzie mógł, musiał pracować? Rzecz, która budzi moje największe kontrowersje, to to, że jak już będę prowadziła terapię logopedyczną w podmiocie medycznym, nie będę mogła korzystać z żadnych pomocy, które nie będą pomocami medycznymi. Nie będę mogła więc usiąść na dywanie z dzieckiem, e, przeprowadzić całościowego badania logopedycznego, które zawiera e, arkusze w postaci kartek, bo nie będę mogła tego e, wysterylizować. Rzecz, która również budzi moje kontrowersje i moją niezgodę, to jest to, że nastąpi sztuczny podział na logopedów i nauczycieli logopedów. Ci nauczyciele logopedzi, którzy będą pracowali przez pięć lat w oświacie, utracą swoje, swój tytuł zawodowy logopedy. Gdy będą chcieli zacząć pracować po tych pięciu latach w, w ramach N F Z-u bądź w podmiocie medycznym, będą musieli odbyć półroczny staż. Jesteśmy wrzuceni do szuflady z siedemnastoma innymi zawodami, do których logopedzie jest daleko. Logopedzie jest dużo bliżej do fizjoterapeuty czy psychologa. Przed fizjoterapeutą czy, czy psychologiem nie są stawiane aż takie duże wymogi. Szanowni Państwo posłowie, ja proszę o niegłosowanie za wprowadzeniem zawodu logopedy do zawodów medycznych. My chcemy regulacji, ale chcemy regulacji w ramach odrębnej ustawy. Logopedia jest, dział, jest działem interdyscyplinarnym. Bardzo dziękuję.
Proszę o zabranie głosu pana Grzegorza Płaczka.
Szanowni Państwo, dzisiaj nie chodzi tylko i wyłącznie o logopedów, czy o dietetyków, czy o polityków. Dzisiaj chodzi o polskie rodziny. Dzisiaj chodzi o kuriozalne plany, które chce wdrożyć Ministerstwo Zdrowia, które przedstawiło taką zmianę dla tysięcy czy nawet milionów polskich rodzin, która jest absolutnie nieakceptowalna przez kogoś, kto potrafi logicznie myśleć. Ja jako tato nie zgadzam się z tym, żeby moje siedmio-, dziewięcio- czy jedenastoletnie dziecko nie mogło u logopedy w domowych warunkach to, y, leczyć na przykład wady wymowy. Nie chcę, żeby dziecko musiało iść do szpitala, do tego szpitala, gdzie ja obok jako rodzic najprawdopodobniej byłbym zmuszany do tego, żeby mieć zakryte, e, e, zakryty nos i e, usta. Chcę pójść do kogoś do domowych warunków, gdzie jest czysto, gdzie dziecko będzie mogło dostać od logopedy pluszowego misia, bo jeżeli zmiany wejdą w życie, to za chwilę się okaże, że pani logopeda będzie musiała siedzieć przy sterylnym jednym wielkim stole i Nie wyobrażam sobie, w jaki sposób ma przebiegać rehabilitacja dziecka u logopedy. Po drugie, pamiętajmy, że logopeda to nie tylko dzieci, ale to również D P S-y, to również są nasi rodzice, to również są przedszkola, to również są żłobki, to również są szkoły. Jeżeli duża część logopedów przestanie móc w ramach prowadzonej legalnie działalności gospodarczej leczyć nas, wszystkich Polaków, to pojawia się pytanie, w jaki sposób Ministerstwo Zdrowia chce zapewnić bezpieczną a, przyszłość dla osób, które będą potrzebowały wsparcia logopedów. Przecież po pierwsze budżet państwa tego nie wytrzyma, ale tym pewnie Ministerstwo Zdrowia najmniej się martwi, ale również na sto procent zwiększą się kolejki do logopedów, które już obecnie są długie. Proszę sobie również wyobrazić, jak ma ktoś się leczyć u logopedy, jeżeli mieszka na wsi i na tej wsi nie ma wielu logopedów, jest jeden doświadczony logopeda, który prowadzi właśnie swoją działalność w, w miejscu swojego zamieszkania albo w jakimś czystym punkcie, gabinecie, który jest przy, przy domu logopedy. Jeżeli te punkty znikną, to ci ludzie naprawdę nie będą mieli za chwilkę gdzie się leczyć albo będą musieli pokonywać kilometry, żeby pojechać do szpitala. Nie ma naszej zgody na taką patologię, uważamy, że to jest złe. Jesteśmy w całości za logopedami, zwłaszcza za, za tymi, którzy nie boją się walczyć. I zwróćmy jeszcze uwagę na to, że prawie stu pracowników naukowych w ramach z różnych uczelni kształcących podpisało oświadczenie wystosowane przez Ogólnopolskie Porozumienie Środowisk Akademickich i my je w stu procentach popieramy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania? Jeśli nie, to zapraszamy do obserwowania nas w sieciach społecznościowych, profilach Konfederacji. Dziękujemy bardzo.